Uwaga, już wkrótce rusza nasz bezpłatny kurs na Facebooku Płacowy Ninja. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy wraz z naszymi ekspertami cztery panele tematyczne.
Ale to nie wszystko. Bądź pro i zyskaj certyfikat, materiały szkoleniowe opracowane przez naszych ekspertów oraz zniżkę na nasze szkolenia. Psst, zapis na listę Pro jest całkowicie bezpłatny. Nie ma żadnych ukrytych opłat. Jak dołączyć do listy Pro? Nic trudnego. Kliknij w link, który zostawiłam dla Ciebie w opisie. Następnie wypełnij formularz rejestracyjny, kliknij wyślij i tyle. Jesteś na pokładzie.
osiemnastego lutego o godzinie dziewiętnastej rusza nasz pierwszy panel, podczas którego omówimy zmiany wymiaru czasu, a wyliczenie podstawy wymiaru zasiłków. Ten panel poprowadzi dla Was pan Darek Suchorowski, który jest ekspertem w zakresie ubezpieczeń społecznych, ponad trzydziestoletnim doświadczeniem zawodowym.
Nasz drugi panel tematyczny nosi temat Nowe druki P I T dwa oświadczenia czy wnioski. Poprowadzi go dla Was dwudziestego piątego lutego pani Danuta Kosikowska, czyli specjalistka do spraw kadr i płac z wieloletnim doświadczeniem.
czwartego marca o godzinie dziewiętnastej odbędzie się przedostatni panel Podstawa wynagrodzenia i dodatku za godziny nadliczbowe. Panel poprowadzi dla Państwa pani Iwona Hendel, nasz specjalista z zakresu wynagrodzeń i zasiłków.
I ostatni panel naszego bezpłatnego kursu Lista płac - ćwiczenia na praktycznych przykładach. Poprowadzi go dla Was jedenastego marca nasza specjalistka Danuta Kosikowska.
Zastanawiasz się, jak dołączyć do kursu? Zaobserwuj nasz profil na Facebooku Kadrowe Środy, wejdź na profil w dniu wydarzenia o godzinie dziewiętnastej i dołącz do transmisji na żywo.